Dobry, moi kochani, zobaczcie, kto to wstał już. Ela jest właśnie umyta, bo wczoraj... Tak, kochanie. Ty jesteś głodna bardzo, czekasz na jedzenie. Tu jest lodówka i ona chyba ogarnie już, co tam się dzieje. Ale chciałam powiedzieć, że wczoraj... Bla, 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 dokładnie. Chciałam powiedzieć, że wczoraj Ela usnęła po prostu w opakowaniu, w tym, czym była cały dzień. I nie zdążyłam jej nawet umyć. Usnęła 21:30. I to jeszcze w swoim krzesełku usnęła. Tak, Ela, dasz mi coś powiedzieć? Usnęła jeszcze w swoim krzesełku, także położyłam ją do spania i później nie chciałam już jej męczyć, bo było rzeczywiście za późno, także umyłam ją dzisiaj. Także Sylwester, kochanie, będziesz czyściutka, tak? Już się grzeje twoje jedzonko. Tak, kochanie, ty jesteś taka głodna. Taka głodna. Proszę. Proszę. Tak. Dobry? Coś tutaj jest, nie wiem, jakiś nie w humorze dzisiaj. Ale dobre, ty jesteś głodna po prostu. No, zrobiłam właśnie Eli taką kaszkę z musikiem truskawkowo-jabłkowym. No i jemy sobie śniadanko, to znaczy Ela je. Zobaczcie. A! Gdzie te ręce? Proszę. Mama nie nadąża łyżeczkować. Spokojnie. Powoli, kochanie, powoli. Zobaczcie, co ona tutaj... Ela! Nie wolno. Pani, tak jak mówiłam ostatnio, że kupiłam właśnie smoczki do butelek dla małej. Tak dzisiaj będziemy je wymieniać i właśnie tutaj mamy te stare, świeżo umyte dopiero. I będziemy zmieniać właśnie na te nowe. Co ty robisz? Komu drzwi otwierasz? Komu drzwi otwierasz, Ela? Właśnie myjemy podłogi. Ela, pokaż, jak ty myjesz podłogę. Trzymaj. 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 Dawaj, myj podłogę. Zobacz. Pium, pium. Proszę, teraz ty. <laughs> O, prawie. Będzie czysto dzisiaj, myślisz? A ty jesteś drugi raz przebrana w co innego. Ile jeszcze outfitów dzisiaj będziesz miała, co? Moi drodzy, w ogóle jak przydekorowałam dzisiaj <laughs> nasz salon. Tutaj taki napis z balonów Happy New Year i te balony. Hej, co jest, głodna? Jedzonko się już grzeje, kochanie. Właśnie przydekorowałam tutaj tymi balonami, które wcześniej miałam z urodzin Aleksa. I jeszcze tutaj, proszę bardzo, zostało mi trochę tych balonów. I mam też takie o balony jeszcze nie nadmuchane. I będę je jeszcze dmuchać dzisiaj. One są takie ciemniejsze, szare. Zobaczcie, jest godzina 16:20 i u nas właśnie takie rzeczy się dzieją. <laughs> Ale swoją drogą bardzo piękne niebo jest teraz. <laughs> Nawet dokładnie tych fajerwerek nie widać, a szkoda.
Ale ładnie. Hej moi kochani, witam się z Wami. Ogarnęłam trochę w domu, mała zasnęła. Ja jestem właśnie w połowie ubrana na elegancko, a w połowie ubrana w dresik. <laughs> Także tak wyglądam. Naszykowałam już tutaj, o, nie zapaliłam jednych lampek od choinki. I tak wygląda tutaj nasze tło przy stole, jeszcze żelazko stoi. Wywiesiłam też pranie, ale za oknem jest tak okropny hałas, bo nie wiem, czy gdzieś będzie już widać fajerwerki. No, wszędzie u nas strzelają fajerwerki, mała właśnie śpi. Nie wiem, czy się zaraz nie obudzi, bo naprawdę jest bardzo głośno. Także teraz aż słychać normalnie. Czuję się, jakbym była na zewnątrz, a jestem w domu. Mam tutaj jeszcze odświeżacz do powietrza cynamonowy. Popsikałam sobie w łazience <laughs> takim masakra, czy wy to słyszycie? Takim owocowym, jakimś tropikalnym, a tutaj chciałabym, żeby tak szykowałam sobie też kieliszki, naszykowałam sobie też szklaneczki. Tutaj mamy te rzeczy do rakleta, bo będziemy robić właśnie rakleta. Tutaj talerzyki, sztućce, no i tak to się prezentuje. W lodówce też już mamy tutaj w folii <laughs> zamarynowane mięsko. Tutaj mamy też taki boczek. Niedługo też będę jeszcze robiła taką sałatkę makaronową z pesto bazyliowym, z pomidorkami koktajlowymi, z mozzarellą, ale czekam na Aleksa, aż przywiezie mi parmezan, aż przywiezie mi tą właśnie bazylię. Także właśnie Aleks wraca dopiero z pracy, w ogóle jakaś masakra. On powinien być tak za 20 minut, za pół godzinki i będziemy dalej przygotowali tutaj jedzonko, bo jestem ze stołem <laughs> gotowa i posprzątałam. Także mamy sukces. No i zobaczcie, moi drodzy, kto właśnie wstał. Ojejku, jak ty się wyciągasz? Kto to właśnie wstał, kochanie? Hej! No, obudziły ją chyba ten hałas tych fajerwerek albo ja, bo ja weszłam do niej do sypialni. Ela! Ela! Twój pierwszy Sylwester dzisiaj jest. Widzisz siebie tam? Hejo! Wyspałaś się? No hejka, moi drodzy, witam się z wami w ten sposób właśnie. Ze względu na to, że Ela po prostu mega krzyczy, a ja chcę się pomalować, więc po prostu co, zaczynamy. Zobaczycie, jak to wygląda się malować z małym dzieckiem. No nie jest łatwo. Nałożyłam sobie już właśnie podkład, trochę różu takiego w kremie. O, co tam wyciągłaś? O, i rzuciłam. Standard, czyli wszystko z szuflady leci, żebym ja się mogła pomalować.
Oj, Ela, masakra. Z tobą to naprawdę będzie wesoło, widzę dzisiaj. Wydaje mi się, że idą jej zęby. No, u góry. Także no będzie wesoło, bo jest tak krzykliwa. Po prostu wstała i pierwsze co robiła, to krzyczała. Więc no, zaczyna się naprawdę robić grubo. Mam nadzieję, że ona dzisiaj chociaż będzie normalnie spała. I tutaj w sypialni, no, jest w miarę okej, jeśli chodzi o te fajerwerki. Myślę, że jest lepiej niż na pewno w salonie, bo tam jest o wiele więcej okien, a tutaj jednak mam tylko takie małe okna, tam są i balkonowe i tak dalej, więc na pewno byłoby bardziej głośno. Teraz wyciągnęła jakąś ładowarkę. Nie wiem, co to za ładowarka. No i tak, make-up zaraz <laughs> będzie gotowy. W sumie mocno się jakoś dzisiaj nie maluję, bo tutaj o korektor, podkład, trochę bronzera, nie wiem, może pomaluję trochę usta, ale nie planuję nic mocnego. Mam też zrobione rzęsy, więc ten makijaż już będzie wydawał się mocny. O, co wyciągnęłaś? Moją maseczkę do ust. <laughs> O, już coś zobaczyła, że ja coś mam. Teraz nakładam sobie, to jest taki róż z Maybelline, takie, nie wiem, trochę róż, trochę taki rozświetlacz. I jego sobie też tutaj nałożymy. Dalej nałożę sobie bronzer. Mam taki oto bronzer z Elfa. A ty co wyciągnąłeś? Tu do rzęs, tak? Tu rzęsy zaraz na dole, spokojnie, zaraz. Taki właśnie Elfa. I on wygląda dosłownie jak ten od Charlotte Tilbury. Ja go sobie zawsze tak wyciskam i robię sobie tutaj takie właśnie kropeczki. Co mała, zaraz cię tata weźmie. Tata cię weźmie w krzesełko. Pewnie przyjechał z zakupami, bo też miał po drodze kupić. Tak. To Alex. Chodźcie. Hello, tu jesteśmy. <laughs> Ła.
Zapal światło.
Halo.
Dzień dobry, hello. My się jeszcze dzisiaj nie widzieliśmy, bo spałam.
No.
Aha. <laughs> Teraz tak. Teraz pasuje.
Halo. Hello.
Zobacz, co Ela ma buzi. Tuż do rzęs. Jesteś w krzesełku, bądź grzeczna teraz. Już ukradła mi tusz do rzęs, widzisz? Jaka to jest mała czarownica?
Zobacz mała, co dzisiaj zapalimy na ciebie. Większa niż ty.
Na małą? Na małą zapalimy?
Większa niż ty, mała.
No i co tam jeszcze masz?
Tutaj. Mały set. Dla dzieci.
Dla dzieci?
<laughs> No to jest dla dzieci wszystko.
Uuu, ale te są fajne. Rzucać można.
I tutaj jest duże. To dla ciebie będzie to i to.
Uuu.
<laughs>
<laughs> Okej.
No i to też myślałem, bo to tylko tak trzymasz i tak.
Okej. Wiem, które to są te takie... Psz, to Dominik mi wysłał mema z tym. Coca-Cola. Coca-Cola, Coca-Cola. Uuu, Sprite.
Tutaj na nowy rok sobie kupiłem.
Coca-Cola, Fanta, Sprite. Co to?
<laughs>
Będziesz ćwiczył?
No.
Uhuhu. 10 kilo. A do mnie mówisz, no i co jeszcze mam dźwigać?
No.
No. Pączki! Ale takie zwykłe.
Pączki.
Nie było jakieś lepsze.
Nie były inne.
No i wszystkie najlepsze pączki mnie ominą. Myślisz, że będą jeszcze po Sylwestrze?
Nie wiem.
Masakra. Bo w Niemczech jest tak, że właśnie oni tutaj na Nowy Rok robią pączki.
Sałatka.
Kocham pączki.
Rucola.
No, ja muszę zaraz tą sałatkę robić makaronową.
Rosmarin. Bazylia tylko tak.
No, nawet lepsza niż w ziemi. W ziemi się jeszcze kupi po świętach.
Tutaj serek.
Uuu, parmezan, no dobrze.
Masło, masło.
No, to dobrze.
To w nie było, ale kupiłem szmant.
Bo chciałam zrobić sos czosnkowy, nie?
Szmant chyba też lubi, to chyba to samo.
No.
Serek. Ogórka.
A ser na raclette?
Też mam. Takie mięso jeszcze wziąłem.
O, no, to jest super. To jest taki polędwica.
Filet świni.
No, polędwica.
Majonez. Papryka.
O, papryka też super.
I ten serek znowu.
Uuu, mniam. A tutaj pranie. <laughs> Idę dać je do sypialni.
No i
Właśnie się pomalowałam. Po ciężkich dosyć próbach pomalowania się dałam radę. Aleks tutaj już wyciąga jakieś... Co ty tam masz?
to dla dzieci jest wszystko. Tylko rakiety nie, a reszta dla dzieci.
Takie pierdoły. No nie wiem, czy fajerwerki są dla dzieci.
No.
Wątpię. Teraz wam pokażę, jak się przyodziałam dzisiaj.
No ej, gdzie ty leżysz tutaj z tą dupą?
Co?
Idź.
Ej. Palę jednego.
<laughs> No i tak sobie wyglądam. Mam tutaj taką spódnicę. Muszę ją wziąć, czekajcie. Co mała? Tutaj najważniejsza osoba, która ma najlepszy outfit. This is my outfit for today.
Uuuu. <laughs>
If you don't like it, you could leave. Okay, love you. Tutaj mam taki naszyjnik, kolczyki, make-up, opaskę. Włosy nie uczesałam jeszcze nawet dzisiaj. No i tak. Jezus Maria, Alex! Ja odkurzałam i myłam podłogi dzisiaj.
No jednego na Sylwestra.
Zwariowałeś? No, co zrobiłeś palcem?
<laughs> Nic.
No, palcem to sobie możesz tak po dupie zrobić.
No nic nie widziałem.
Masakra, on jest jakiś nienormalny. Boże święty, co za facet. Dobrze mi na kiblu nie dał pod kibel.
<laughs> No to też chciałem jeszcze zrobić.
Wiecie, jak są te takie memy, że dają pod kibel tak o... Zrobimy jak ten, będzie Julian.
No.
<laughs> Ela, siadaj. Siadaj. Ona wie, że ona źle robi. Siadaj, kochanie. Co mama? Nie ma. Trzeba cię w pasy zapiąć. Ela, co to jest? Co to jest? Wow. Ale to ja jeszcze teraz będę robiła sałatkę. Taką sałatkę makaronową, także mam tutaj makaron. Dużo makaronu. Proszę bardzo, makaron. Makaron jeszcze trochę posolimy sobie. Będę przygotowywała takie ziemniaczki z rozmarynem. Tutaj mam taki rozmaryn kupny. A tu mam też taki rozmaryn, który kiedyś my sobie zasuszyliśmy. I do tego dam sól, paprykę i oczywiście oliwę z oliwek i będę to piekła w airfryerze albo w piekarniku, jeszcze nie wiem. Bardzo głośno w ogóle jest, mega głośno. Te fajerwerki to po prostu masakra tutaj u nas. My jesteśmy jeszcze na samej górze, prawie na dachu mieszkamy, także no będzie ciekawie dzisiaj. Będziemy mieli też pewnie ładny widok. Trochę czosnku granulowanego. Co, kochanie? Mój jak zawsze niezawodny sposób. Proszę.
No i proszę bardzo, gotowe! Hej, Ella! Jesteś gotowa? <laughs> Jak się bawisz? <laughs> Wow! O, ja tutaj właśnie kroję mozzarellę, pomidora. Tutaj mam pokrojoną taką szynkę salami. Znaczy, no, po prostu salami.
Uuu.
I w piekarniku, proszę pokazać, szefie,
Pieprzem. No.
pieką się ziemniaczki, już jedne są upieczone. No i na stole mamy resztę tutaj w trakcie przygotowania wszystko.
Czaszki.
I Alex robi drinka dla mnie.
Teraz drinka zrobimy. No.
No opowiadaj, co tam wlewasz.
No, trochę wody gazowaną. Wody gazowaną. Tutaj mamy Aperol. Aperol. Tutaj mamy ciebie.
Kogo?
Ach, nie mogę otworzyć tak. Ach.
No, ciężko jedną ręką.
No. Sałatę włożę. Tutaj Aperol.
Co tam?
O, jemy zaraz.
Jesteś Mr. Krab czy co?
Mr. Krabs.
Mr. Krabs. To odpalam tego, nie?
Ela! I nagle cisza.
Ale słyszę.
Kto dzisiaj najlepiej się bawi?
Wow. Wow.
Das ist Ausländer.
Ja, Mann.
Po klubach, żeby wiedzieć. Ja byłam z tych grzeczniejszych. Ja się upijałam gdzieś ze znajomymi w domu <laughs> albo w parku na ławce.
Drinka. I co mówi szef?
No to już trochę malina.
O, truskawka chyba tam pływa. Uuu.
Zamrażarki. Ostatnio jak to dla ciebie robiłam, trochę zostawiałam.
Wow. Co ty tam robisz, mała?
Nie?
<laughs> Narobi tam.
Ona cały czas na to wchodzi, nie?
No tak. Ona wszędzie wchodzi. Już przeszły na
Nie.
Co, kola nie dla ciebie.
te.
Kola dla nas.
A! Moje włosy!
Jägermeister!
<laughs> Woohoo! Ale talerzyk jakiś szereg. <laughs>
Achtet nicht auf den Teller. <laughs>
Wow, Ela, co z twoją opaską?
Der gute Shrek-Teller. Das ist mein Frühstücksteller.
Alter, zum Frühstück.
Czekaj, czekaj. Wow!
Das ist ein Espresso, ein Dollar, wa? Das ist ein Espresso, meinst du?
Ein kalter Jägermeister.
Ein kalter Espresso.
O, to będzie mocne.
Kalter Espresso.
Ej, ja się boję.
To jest Espresso, Mama.
Ela mnie zaraz tutaj kopnie.
Auf das neue Jahr.
Okej, szybko.
Auf das neue Jahr. Auf Ella.
Pokazuj.
Tutaj polską rakietę.
A czym to przykleiłeś?
Taśmą.
<laughs> Taśmą klejącą. POV, kiedy dziecko pójdzie spać. <laughs> Przed 12. <laughs>
No. Wollt ihr noch so ein Kinderdings werfen? Nee, wa?
Wow. Oh. Boy. Wow.
No. Woo!
Prost. Na zdrowie. Na zdrowie.
O! <laughs> Cała się oblałam.
4, 3, 2, 1.
Uwaga na moje włosy.
Długo to jeszcze? Nudne to.
5 minut.
Ja będę stała tak, jak posąg. Zimno mi. Chyba wystarczy.
YMCA! YMCA!
Co, Ela, wyspałaś się już? My tak...
Wow.
Wow.
Co tak walisz tą głową?
My tak nie do końca się wyspaliśmy, wiesz? Tak nie za bardzo się wyspaliśmy, a ty przespałaś cały nowy rok. Fajerwerki, wszystko. Ela, wszystko przespałaś. <laughs> No, także witamy się z wami w nowym roku. Jeszcze fajerwerka ostatnia. <laughs> Słyszałeś to?
No.
<laughs> Ej.
To Ela. No pa.
O.
<laughs>